Dzień dobry, dzień dobry przy poniedziałku.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest Klaudia. Klaudia, która ma taki dość nietypowy biznes, jak na Polkę, ponieważ współprowadzi farmę na Vestre Åmøy w okolicach Stavanger. Jest to taka bardzo fajna farma z różnymi aktywnościami dla dzieci i dla dorosłych. Witaj, Klaudia. Dzisiaj będę Ciebie przepytywać. Może zacznę od samego początku.
Dobrze.
Skąd w ogóle taki pomysł na biznes?
Pomysł wyszedł od mojego męża. On to planował jeszcze nim mnie poznał, tylko że tak naprawdę ten projekt powstał, jak ja już się pojawiłam w jego życiu. On zaczął kupować po prostu zwierzątka i troszkę pawik miał kupiony, jakąś tam świnkę i tym podobne, bo on pochodzi z farmy generalnie. I to było ciekawe, że wszyscy wokół wiedzieli o tym pomyśle, tylko nie ja. Później w sumie tak razem zaczęliśmy wymyślać, które zwierzątka jeszcze dokupimy, co będziemy robić. I farma powstała jako hobby. To nie miał być jakiś tam biznes, na którym mieliśmy zarabiać. To miało być miejsce, gdzie dzieci mogą po prostu dotknąć zwierzątka, pogłaskać, wziąć na ręce, czego nie wolno w innych miejscach, na innych farmach czy tam w jakimś zoo. I miało być to miejsce stworzone dla ludzi, co nawet jeżeli nie mają pieniążków, są w stanie tutaj przyjść, są sobie w stanie pozwolić przyjść z dziećmi i gdzieś tam, żeby się wybiegały dzieci na zewnątrz, żeby się nauczyły, jak w ogóle zachowywać się wobec zwierząt. Bo to jest też ciekawe, bo tak jak ze Stavanger, z centrum się zdarzają dzieci, często nie wiedzą nawet, jak tam króliczka złapać na ręce czy coś takiego. Więc my dalej utrzymujemy to w tym toku, że jest to miejsce, na którym my nie zarabiamy, my tylko poświęcamy swoje życie, no a te hobby się po prostu rozrosło bardziej niż przypuszczaliśmy, co jest też dla nas miłe.
<chuckles> Czyli nie, a początkowo to myślałaś, że to nie wiem, tam będzie dwa króliczki i jedna świnka. Taki był plan, tak?
W sumie to było, że jak budował mój mąż ten dom tutaj, akurat na farmie, to akurat był po rozwodzie i ma dwójkę dzieci, dwie cudowne dziewczyny, które zapytał się, co by chciały mieć tutaj.
<chuckles>
No to jedna chciała kwiatki, druga chciała kozy. No to posadzili mnóstwo tulipanów, no i kupił te kozy i kozy zjadły po prostu wszystkie tulipany. Tak to się zaczęło.
Okej.
Więc no, i później po prostu to już była nasza jakaś tam, nie wiem, nasza wyobraźnia, co tak naprawdę dokupujemy, w jakim kierunku idziemy, co się przyjmuje, co dzieci chcą trzymać na rękach, co chcą głaskać. Bo z czasem po prostu okazało się, że na przykład tą świnkę, którą mieliśmy na początku, to jednak nie było nic interesującego dla dzieci. No to kupiliśmy mini świnkę. I widzimy, że to na przykład bardziej się przyjmuje, że to jest coś, co dzieci mogą pogłaskać, coś, co mogą dotknąć, nie?
No ja byłam u Klaudii na farmie właśnie ze swoimi dzieciakami, no to przyznam szczerze, że dziewczyny były właśnie zaskoczone, znaczy zachwycone i zaskoczone tym, że rzeczywiście większość rzeczy można dotknąć, tak, znaczy zwierzątek, tak, tam no chyba oprócz tarantuli, która gdzieś tam jest, której
Tak. <laughs>
no to umówmy się, że zarówno baranki, jak i króliki, które są nawet przez mojego roczniaka tak bardzo ładnie przytulane, tak?
<laughs>
Wszystkie te zwierzaki po prostu były w obrocie, łącznie z papugą, która sobie po prostu lata.
Tak.
W sumie macie więcej tych papug, prawda?
Tak, papugi to w ogóle był mój pomysł, bo miałam w Polsce tam małe papużki, takie nimfy i tym podobne. I moim marzeniem zawsze było mieć arę. Więc mąż zdecydował, że no dobra, no to kupimy arę, nie? Tylko że oczywiście u nas, jak ja mówię, że chcę arę, to on kupuje 3. <laughs> I to jest tak za każdym razem z każdym zwierzątkiem.
Ale to jakiś, nie wiem, tilbut taki, że nie wiem, 3 w cenie jednej, czy...
Nie, dwie zamówiliśmy, ale musieliśmy czekać na nie, bo one się wykluły z jajek u hodowcy niedaleko nas. I wykluły się z jajek i te 100 dni oczekiwania, niestety on jest w gorącej wodzie kąpany, więc nie wytrzymał 100 dni, więc pojechał do Bergen, bo była jedna tam na sprzedaż. Więc pojechał i odebrał. To ta pierwsza ara, co do nas przyszła, nazywa się Pumba. Jest to 7-letnia ara, która jest zżyta bardzo z ludźmi, siada na ramię, gada bardzo dużo. Jedyny problem, kradnie kolczyki, okulary, czapki. <laughs> Więc to już jest taki jeden mały minus, ale generalnie jest bardzo sympatyczny do ludzi, uwielbia po prostu przebywać z wszystkimi dookoła, wszystkich wita na farmie, siada na samochody czasem, żeby przywitać się z ludźmi, jak tylko przyjadą do nas, nie?
<laughs>
No,
Znaczy, że ara była taka troszeczkę przerażająca, ponieważ dziewczyny od razu zauważyły, że no jednak no te szpony ma, to jest duży ptak, więc to nie jest coś małego i rzeczywiście ma donośny głos, więc moje dziewczyny oglądały z daleka, ale nie odważyły się podejść bliżej, bo jednak dziób, szpony i ta krzykliwość papugi sprawiły, że jednak było dużo respektu, tak?
tak. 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 To jest dobre, on akurat nie siada na dzieci, tylko jeżeli podejdą i jakiś rodzic tak jakby włoży na ramię tą papugę, to wtedy jest tak, że usiądzie. Ale generalnie nie mam na tyle problemu, że on mi siada gdzieś tam na dzieci i przeraża dzieci. No dobrze, tam tym, tak jak tam skrzeczy, to tam czasami może wystraszyć, ale generalnie jest bardzo sympatyczny. Jeżeli jest jakiś problem z papugą albo ktoś się boi, no to my jesteśmy cały czas w okolicy, cały czas gdzieś tam chodzimy między ludźmi, obserwujemy, czy wszyscy tam sobie radzą z trzymaniem zwierzątek, czy tam głaskaniem, informujemy też wszystkich, jak to mają robić, więc nie ma takiego strachu. To też nie jest, że to może ta papuga tylko przerażać, nie? Bo jest też sympatycznym zwierzątkiem, nie? Mamy też dwójkę takich maluchów, które mają 11 miesięcy teraz i te w ogóle są bardzo z nami zżyte, są bardzo łagodne i akurat tyle, że one bardziej na mnie i na męża siadają, nie? Ale dają się głaskać wszystkim. I to jest nasz punkt, żeby zrobić je na tyle zżyte z ludźmi, żeby dawały się po prostu głaskać, żeby każdy mógł pogłaskać i się nie bał ich, żeby gdzieś tam nie dziobały czy coś, nie?
Mhm. No, powiem szczerze, że naprawdę ilość tych zwierzątek robi wrażenie. Czy możesz tak, nie wiem, no tak, taką krótką listę, oprócz tych papug i tej świnki, o której rozmawiałyśmy na początku, jakie wy tam macie zwierzaki?
No my mamy około 200 zwierząt, już przestaliśmy powyżej 200 już nie liczymy. Mamy tak, mamy emu, który jest jak struś, dość duży ptak, chodził kiedyś wolno między ludźmi, ale właśnie się bali wielkości tego ptaka, więc został zamknięty. Ma tam swój wybieg, mamy kuski afrykańskie, te mini świnki, mamy indyki, mamy kurczaczki, mamy kurczaki, które są indonezyjskie, bardzo agresywne, ale to one są zamknięte tylko do obserwowania, bo mają bardzo specyficzny czarno-turkusowy kolor. Mamy jakieś tam mniejsze papuszki, te ary, mamy króliczki, szynszyle, agamy brodate, <laughs> żółwie, żółwie wodne, ślimaki afrykańskie, świnki morskie, tarantule i jakieś tam rybki teraz ostatnio mamy. I teraz dokupiliśmy osiołki, bo to właśnie z osiołkami to też było, wieczorem siedziałam i mówię, że chciałabym osiołka. W życiu nie miałam do czynienia z osiołkiem, to mąż powiedział, znajdź na finn.no, to kupimy. No i znalazłam. I się okazało, że dość niedaleko, bo 2 godziny jazdy tylko do odebrania. Są to kilkumiesięczne osiołki, samiczka i samiec. I ten przyjdą do nas wkrótce. Obstawiam, że tak do miesiąca czasu maksymalnie. I przy okazji po drodze kupiliśmy też konia.
Okej, czyli w sumie jest cały skład. A powiedz mi, bo tak naprawdę to koszty utrzymania i koszty zakupienia tych wszystkich zwierząt to wydają się być kolosalne. Ile kosztuje taki osiołek?
Osiołek akurat <laughs> w promocyjnej cenie kupiłam, bo 8 tysięcy koron za jednego normalnie kosztują po 25.
<laughs> Okej.
Ale są zdrowe, wszystko z nimi w porządku, sympatyczne dla dzieci. To jest zawsze dla mnie najważniejszy punkt, kiedy pytam się o zwierzęta. Przy czym też właściciele zwierząt nie sprzedają w Norwegii tak każdemu, kto tylko chce, że na przykład napiszesz wiadomość i już od razu dostaniesz.
Mhm.
Pytają się, czy masz warunki w ogóle, żeby się tymi zwierzętami zajmować.
Okej.
I ja bardzo często podsyłam po prostu link z naszej strony, więc przeważnie omijam całą kolejkę i dostaję pierwszeństwo zakupu zwierząt. <laughs> I to jest tak, że koszta utrzymania przez ponad 2 lata, 3 lata, no 3 lata teraz mamy otwarte, to ponad 2 lata, no było ciężko, bo te hobby dużo nas kosztowało, bo wszystko musieliśmy z własnych pieniędzy wykładać, co bardzo ekonomicznie nam też dało po kieszeni.
Mhm.
My sobie odmawialiśmy bardzo dużo rzeczy, nie jeździliśmy byle gdzie na wakacje, kiedy nam się podobało, bo po prostu inwestowaliśmy w farmę i też musieliśmy tutaj być, bo nie mamy pracownika, którego nas stać opłacić. Więc teraz dopiero przez koronę, kiedy wiele firm się pozamykało, nagle się okazało, że my jako park zoo mogliśmy mieć otwarte przez całą koronę. Przychodziło do nas bardzo dużo ludzi i teraz jesteśmy na etapie, że to, co dostajemy, co jak ludzie płacą za wejście, wszystko pokrywa koszta prowadzenia tej farmy. I mamy na tyle, żeby na przykład nowy parking wybudować, no bo na przykład z 50 osób na weekend robi się 400 osób na dzień, więc muszą być miejsca parkingowe też, bo to nie chodzi tylko o zwierzątka, to trzeba jednak i zadbać o te zwierzątka też, kiedy nie ma ludzi.
Mhm.
Trzeba to wszystko karmić codziennie, trzeba też zrobić całą infrastrukturę dla ludzi, żeby mogli z jakiejś toalety skorzystać, żeby mogli parking mieć darmowy, nie? Czy no, to wszystko musi być po prostu działać, nie? Więc na tyle fajnie, że teraz wszystko pokrywa po prostu koszta z tego, co ludzie przychodzą, nie?
No. A powiedz, wy musicie mieć jakieś specjalne pozwolenia jako firma na trzymanie, no, co tam trzeba mieć?
No tak. My to otwarliśmy jako park aktywności dla dzieci. Tam mieliśmy jakiś zipline, mieliśmy jakąś trampolinę. Jednak no, że mamy tyle zwierząt, to mamy regularnie kontrolę z Mattilsynet.
Bo to nie, oni nie zajmują się tylko kontrolą od żywności, oni się zajmują również kontrolą zwierząt, czy one mają odpowiednie warunki. U nas taka kontrola trwa 5 godzin za każdym razem przez 3 panie, bo każda zajmuje się innym działem zwierząt, a że tych zwierząt no, mamy od reptili po jakieś tam ptaki, po jakieś tam świnki, no to niestety no, zajmuje to czasu i jest to bardzo szczegółowo wszystko sprawdzane. Więc takich kontroli już mieliśmy parę, przechodzimy pozytywnie. O tyle fajnie, że na przykład jak coś im nie pasuje, to nie jest tak, że oni zamkną od razu. Oni po prostu mówią, że zrób tak i tak będzie lepiej.
Okej.
Albo na przykład mieliśmy teraz grypę ptasią, musiałam zamknąć całe ptactwo, to byliśmy cały czas w kontakcie z Mattilsynet.
Mhm.
Powiedzieli nam, co i jak mamy zrobić, poinformowali nas, jak będzie lepiej. I ja uważam, że bardzo dużo nam pomogli. Dostaliśmy bardzo dużo informacji zwrotnych, co możemy polepszyć. I no niestety bardzo wymagali, żebyśmy zostali parkiem zoologicznym, a nie parkiem aktywności ze względu na ilość zwierząt. Co się wiąże od razu z kontraktem z lekarzem weterynaryjnym, gdzie on musi mieć też kontrolę sprawować nad nami.
Okej.
Więc tutaj jest duża papierologia, więc no ale dzięki temu mogliśmy być otwarci przez całą koronę.
No tak, więc są plusy i minusy. No powiem szczerze, że fenomenalne, tak? A czy ty kiedykolwiek wyjeżdżając do Norwegii w ogóle miałaś, ty, nie wiem, miałaś przed oczami, przyśniło ci się, że właśnie takimi rzeczami się będziesz zajmować? Bo z tego, co kojarzę, co rozmawiałyśmy, to ty jesteś dziewczyna z miasta, prawda?
Tak. <laughs> I zawsze moja mama, jak na studia szłam, to mnie zawsze mówiła, dziecko, tylko żeby idź na studia, żebyś się nie napracowała tak ciężko. Więc też zrobiłam tam jakieś zarządzanie plus kosmetologię później, bo zarządzanie było dla mnie nudne. No i <laughs> teraz moja mama nie umie wyjść z podziwu, bo ja byłam dziecko, które się panicznie bało wszystkich zwierząt. Do psychologa mnie mama ciągnęła, bo się bałam panicznie psów.
<laughs>
A teraz po prostu na farmę od poniedziałku do piątku to ja prowadzę sama całkowicie, w weekendy z mężem. I no moja mama nie potrafi się nadziwić, jak to się stało, <laughs> że ja nagle jestem na farmie, gdzie jest tyle zwierząt, gdzie ja przytulam wszystko, głaszczę, gadam do zwierząt. Zupełnie moje życie się odmieniło całkowicie. I w życiu nie mogłabym przypuszczać nawet, że nawet w 10%, że moje życie będzie tak wyglądało jak dzisiaj.
Okej. No kto by przypuszczał, że w Norwegii postanowisz mieć farmę i jeszcze mieć tam jakieś papugi i jakieś inne tarantule, więc...
<chuckles> Tak. <chuckles> No.
<laughs> A powiedz proszę jeszcze, jak to wygląda dla takiej osoby, która do Was przyjeżdża?
<chuckles>
Jakie są koszta spędzania czasu, na jak długo to jest? Wiem, że teraz te przepisy też się zmieniły w związku z koronawirusem, więc też musieliście się dostosować do ilości osób, które mogą być.
Tak.
Wszystkie możliwe tipsy powiedz, co trzeba ze sobą zabrać, jak się do Was jedzie.
Dobrze. To tak, jak przyjeżdża do nas rodzina, no ze względu na koronawirus, to było tak, że teraz ludzie musieli zamawiać przez naszą stronę albo przez mojego Facebooka, można było też pisać. I zamawia się na razie jak na dzień dzisiejszy, zamawia się miejsce, mamy podzielone na dwie tury ze względu, że tyle ludzi chce do nas przyjść i zobaczyć zwierzątka i pobyć tu. To podzieliliśmy na dwie tury. Jedna jest od 9:30 do 13:00, druga tura jest od 14:00 do godziny 17:00. Jeżeli nie mamy akurat urodzin tego dnia, nie organizujemy na farmie, no to można chwilę dłużej zostać. I to jest tak, że płaci się 130 koron od osoby, dzieci do 2 lat mają gratis. W cenie są napoje gazowane, niegazowane, kawa, jakieś tam słodkie bułeczki, wystawiamy 3 drożdżówki, mamy talerzyki jednorazowe, kubki jednorazowe, lody są w cenie też. Warto z sobą zabrać kiełbaski na grilla, no bo mamy porozpalane grille, więc warto to z sobą zabrać. Robimy też takie patyczkowe chleby, jak ja to mówię, i to też można piec sobie na ognisku u nas. I teraz planujemy troszkę zmiany z tym otwarciem, ze względu na to, że już będzie troszkę lepiej z tym koronawirusem, więc wakacje będziemy mieli otwarte codziennie, bo normalnie mamy tylko sobotę, niedzielę, a w wakacje będzie codziennie, już nie trzeba będzie zamawiać, będzie można przychodzić o której godzinie kto chce i siedzieć jak długo chce. Jedynie tam mamy otwarte do 17, bo po 17 organizujemy urodziny. Jest to bardzo popularne miejsce, tam ludzie płacą 1500 koron, farma jest zamknięta dla jednej grupy, w cenie są też lody, napoje gazowane, niegazowane, rozpalamy grilla, każdy z sobą bierze tylko ciasto i kiełbaski. Dzieci nie mają czasu na nic innego, nawet na jedzenie, bo tylko biegają dookoła, bo mamy też dużo takich atrakcji jak samochodziki, którymi można jeździć, ten zipline, ten talerz, na którym można zjeżdżać. No jest tyle atrakcji, że dzieci są tak zajęte, że 2 godziny
No i coś, co się najbardziej mojemu mężowi spodobało, to jest rzut tymi, poczekaj, to nie jest młot, to jest młot się, tak właśnie, rzut siekierami.
A, siekierkami. No.
Szczerze mówiąc, jak zobaczył właśnie moją siedmiolatkę, która po prostu podleciała tam i to była pierwsza rzecz, która ją w sumie zafascynowała, to właśnie te siekiery, to był troszeczkę przerażony, ale później dali radę, wszyscy wrócili zdrowi, cali. <laughs>
Można też właśnie, mamy też łuki, z łuku też można strzelać.
I na przykład ja, ze względu, że to jest hobby projekt, my doglądamy, co się dzieje, ale generalnie to jest miejsce, gdzie dzieci przychodzą z rodzicami i rodzice, też to mamy w regulaminie już napisane, że rodzice mają odpowiedzialność za swoje dzieci, że jednak ten rodzic może usiąść sobie, napić się kawy, ale też powinien mniej więcej obserwować, co dziecko robi, żeby nie było jakiegoś wypadku, bo też się może tak zdarzyć. Aczkolwiek mamy już wszystko tak pozabezpieczane, żeby w miarę to było bezpieczne dla dzieci w każdym wieku.
No właśnie, bo to też jest bardzo ważne. Myślę, że dzieciaki w każdym wieku znajdą coś dla siebie, tak? Bo macie i takie zabawy dla maluszków, tak? No ja przyszłam z dzieciakami w dość szerokim tutaj w różnym wieku, tak? Bo dzieciaki od roku do 12 roku życia i każda z nich znalazła coś dla siebie, tak? Najmłodszej się w którymś momencie spodobały najbardziej te jeździdełka i nie chciała z nich zejść. Starsza maltretowała króliki i inne. Środkowa biegała gdzieś po tych placach zabaw i zjeżdżała na zjeżdżalni, wchodziła. I no, generalnie powiem szczerze, że były zachwycone i non-stop coś, tak? Więc ja polecam bardzo, ponieważ naprawdę jest co tam robić, tak? Jeżeli ktoś nie ma pomysłu, jak spędzić te Norgesferie albo co tu porobić, jak się jest w mieście i żeby chociaż trochę odczuć tego, że to jest jakiś inny czas, no to naprawdę to jest fenomenalne miejsce.
Tak.
A powiedz, jeżeli chodzi o na przykład takie elementy właśnie, które tutaj macie, typu ten plac zabaw, to wybudowaliście, czy nie wiem, to jest zlecane, czy to jest budowane na zamówienie? Kto to zrobi?
To jest tak, no trampoliny akurat kupujemy, mamy takie jedno miejsce, bo ze względu, że mąż dużo ludzi zna, to się zdarza nam, że coś możemy kupić taniej, bo ludzie wiedzą, że my na tym nie zarabiamy. Na przykład duży taki plac zabaw, taki jak w Leo's Lekeland, dostaliśmy za darmo. I co jest ciekawe, <laughs> że ten plac zabaw normalnie kosztuje 750 tysięcy koron. A my dostaliśmy za darmo z Buchu ze względu na to, że my nie zarabiamy na tym, co prowadzimy.
Okej.
Więc to będzie projekt kolejny, który będziemy robili w tym dużym garażu. I tam będzie taki statyw do wspinaczki. Stamtąd też mamy tą rurę, która idzie od statku pirackiego, gdzie dzieci mogą teraz zjeżdżać, ale wszystko budujemy sami. I ja jako kosmetolog zdarza mi się, że buduję też króliczaki.
Bo też muszę coś robić na tej farmie, nie? Więc no, to jest bardzo ciekawe, bo wszystko to jest tak, że my pracujemy w ciągu dnia, a popołudniami na przykład wychodzimy na zewnątrz i nasz dzień się nie kończy o godzinie 3, nasz dzień się kończy o godzinie 10, bo trzeba tutaj coś wybudować, tu coś zabezpieczyć, tutaj nowe ogrodzenie zbudować, a nagle się pojawi jakaś dziura w ogrodzeniu, trzeba to znowu przerobić. Więc wszystko jest tak jakby naszymi rękami zrobione.
Okej. No, powiem szczerze, pewnie lekko nie jest. Te wszystkie zwierzaki wymagają trochę czasu i pielęgnacji.
Tak.
Każde trzeba nakarmić, wyżywić.
Tak.
To się samo się nie robi, tak? Więc no, powiem szczerze, naprawdę robi to wrażenie i jak rozumiem, wy jesteście we dwójkę, nie macie pracowników, nie macie...
Nie, jesteśmy we dwójkę, ale to jest tak, że dziewczyny, córki mojego męża, one mają 11 i 13 lat teraz. One już od początku tak jakby pomagają nam, sprzątają u zwierząt, czują taką odpowiedzialność. To nie jest tak, że siedzą tylko z komputerami w domu, bo wiedzą, że mamy tutaj pewną odpowiedzialność, że musimy te zwierzątka obrobić, więc robią to z nami. I to jest nasz sposób na spędzanie czasu razem. I też rozumiem, że my na wakacje jeździmy raz do roku tylko, na tydzień, bo tylko na tyle jesteśmy sobie w stanie pozwolić.
Mhm.
I jedynie teraz mamy coś takiego, że są ludzie, którzy chcieliby pomóc za darmo. I w wakacje teraz będę rozpisywała właśnie plan, bo mam kilka takich dzieciaków od tam 13 roku życia do 17, co by chciały pomóc. Mam takie dwie panie, które potrzebują kontaktu ze zwierzętami, ze względu, że gdzieś tam są zdołowane i potrzebują kontaktu ze zwierzętami, żeby tak jakby troszkę siebie podbudować też, gdzieś tam pomaga to psychicznie też jednak kontakt ze zwierzętami. Więc one też będą pomagały tutaj u nas i to jest o tyle fajne, że ludzie chcą pomóc, że widzą potencjał w tym, co my robimy i doceniają to, co my robimy. Bo my tego tak naprawdę nie prowadzimy dla siebie, bo to jest tak naprawdę poświęcanie swojego życia. My to lubimy oczywiście, bo jest to nasz styl życia. Ale fajnie, że ludzie chcą też pomóc, że widzą to, co my robimy, nie?
No, to jest właśnie fajna sprawa, że się zgłaszają, że to szczerze mówiąc, moje córki również od razu tam dopytały, bo widziały, że koniki są też powożone na przykład przez jakąś tam młodzież i mówią: mama, ja też bym chciała zostać taką młodzieżą, co pomaga, tak? Ja mówię, no to zawsze się można zgłosić, tak? A powiedz, jakieś, nie wiem, dofinansowania, nie wiem, załapujecie się na jakieś programy, jakieś granty z komuny, czy nie?
Tak. Na razie nie, bo myśmy nie To jest to, że my pracujemy cały czas poza, plus prowadzimy tą farmę. To powoduje, że my nie mamy czasu nawet wniosku żadnego wypełnić o dofinansowanie, <laughs> więc my dotychczas jeszcze tego nie robiliśmy. Gdzieś tam jakiś czas temu myśleliśmy o czymś takim, ale umarło śmiercią naturalną, bo nie było czasu oczywiście.
Rozumiem, rozumiem.
Więc no zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, jak to będzie działało, bo to też nie wiadomo, czy dalej tak dużo ludzi będzie przychodziło, czy już będzie troszkę mniej ludzi, bo mi się wydaje, że dużo też dała korona, że wszystko było zamknięte, a z dziećmi trzeba było coś zrobić, dlatego dużo ludzi do nas przychodziło, nie? I zobaczymy, jak to tak naprawdę będzie wyglądało w przyszłości. I tak też w tym kierunku będziemy szli.
No tak. No dobrze, chciałam jeszcze Cię prosić o pokazanie tego filmu, bo mamy tutaj naszykowany taki filmik z lotu ptaka, z drona, żebyście sobie wszyscy zobaczyli, jak wygląda ta farma.
Mhm.
No i trafili. Dobra, to ja go tutaj dodam. Idzie, czy nie idzie? Idzie.
To już też w sumie jest <laughs> film, który nie jest tak na czasie, bo co chwilę zmieniamy, już na przykład tam, gdzie jest wysypany gruz, to już teraz mamy całkiem nowy parking.
No tak. Nie wiem, czy to u mnie się przycina, czy u Ciebie, ale to będzie, myślę, mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. No generalnie tutaj mamy duży plac, dużo miejsca, dużo się dzieje na zewnątrz.
Mhm.
A co się u Was dzieje, jak pada deszcz? Można też przyjechać? Coś?
Powiem to tak, <laughs> my mamy otwarte zawsze, nawet w kiepską pogodę. I przyznam się szczerze, że to tu w Norwegii to nie ma, że jest kiepska pogoda, to tylko my jesteśmy źle ubrani.
<laughs>
I tutaj to dzieciom nie przeszkadza. Ubierają te swoje przeciwdeszczowe płaszcze i biegają dookoła, to tylko rodzicom jest troszkę chłodno, to jest budynek, w którym idzie się schować, mamy pewne zadaszenia też, tak jakby budynki zewnętrzne pobudowane, gdzie jest zadaszenie, gdzie można sobie kawę wypić, usiąść sobie, więc teraz też mamy akurat namiot rozłożony, więc pod tym namiotem też można usiąść. Dla dzieci to nie jest żadna przeszkoda. Deszcz, śnieg czy wiatr, absolutnie nic nie przeszkadza.
Ale to też nie jest tak, macie takie zwierzątka, co się też deszczu nie boją, prawda? Więc to nie jest w ten sposób, że się chowają, <laughs> tylko wręcz przeciwnie.
No oczywiście. <laughs> Nie, ja mam tak, moje świnki, te mini świnki, to one akurat za deszczem nie przepadają, to się chowają wtedy do swojej zagrody. Ale na przykład papugi uwielbiają kąpiel w deszczu. Emu, ten struś nasz, to też jest śmieszny, bo on uwielbia deszcz, on się kąpie na deszczu. I mam dużo zwierząt, które uwielbiają być na deszczu, tak jak na przykład pawie chodzą na deszczu, kaczki chodzą na deszczu, kaczki to już w ogóle zadowolone z deszczu, więc Króliki akurat są pod zadaszeniem, więc tu tam nie ma problemu. Więc wszystko jest tak jakby zbudowane pod dane zwierzę, nie? Każda zagroda jest zbudowana indywidualnie, że tak powiem.
Okej. No, ja zapraszam wszystkich, którzy mieszkają tutaj w okolicach Stavanger, obojętnie z której strony, nawet jak mieszkają tutaj bliżej mnie, czyli Sandnes i te okolice, bo naprawdę warto się przejechać, to nie jest tak daleko, a dzieciaki zadowolone, myślę, że rodzice również, dobra ciepła kawa, pyszne bułki. Miałam się Ciebie zapytać, Klaudia, jeżeli chodzi o te wypieki wszystkie, to wy przygotowujecie to sami?
Nie, my nie przygotowujemy sami, dostajemy to akurat, część przygotowujemy sami, bo to w zależności też, jak mamy czas, a część dostajemy po prostu z piekarni, co mają ponadprodukcję i dzięki temu możemy udostępnić tyle dla ludzi, bo mają ponadprodukcję, muszą się tego pozbyć, więc pozbywają się u nas. <chuckles>
Rozumiem. No,
Przynajmniej jest to tak, że nie jest jedynie wyrzucane, nie?
Mhm. Nie, no to ja myślę, że to jest bardzo fajny sposób.
No.
Dzieciaki zadowolone, no mówię, no moje, ja mogę powiedzieć jakby z doświadczenia.
Ja jedynie dodam coś. Piracki piknik, który będzie organizowany teraz w Stavanger, to właśnie w tym roku będzie organizowany u mnie.
Czyli już jest klepnięte, dobra, bo ja nie wiedziałam, zanim zaczęłyśmy rozmawiać, wiedziałam, że taka rozmowa była, czyli widzimy się u Klaudii pod koniec sierpnia na pirackim pikniku, więc szykujcie stroje, bo mam nadzieję, że po zeszłym roku, bo w zeszłym roku nie było pikniku pirackiego,
Już jest. <chuckles> Mm. Tak. Mm.
więc mam nadzieję, że dzieciaki nam nie wyrosły ze strojów, albo zaopatrzcie się w stroje nowe, bo w takim razie będziemy szturmować farmę Klaudii.
Tak.
<laughs>
Super. No to do zobaczenia. <chuckles>
No, w takim razie do zobaczenia w sierpniu. Wszystkim życzę wakacji, bo to chyba już ostatni tydzień szkoły, chyba we wszystkich możliwych komunach, więc a Wam życzę dużo osób, które by Was odwiedziły też w wakacje.
Mhm. Bardzo dziękujemy.
No, trzymaj się, Klaudia, dzięki bardzo.
Cześć.